Przeglądając oferty różnych mieszkań na sprzedaż na stronach internetowych, czy to Otodom, Morizon, czy wszelakich innych stron internetowych, gdzie można znaleźć takie nieruchomości na zakup, można odnaleźć też informację, że mieszkanie nie posiada księgi wieczystej. Zatem kto jest właścicielem, gdzie to mogę sprawdzić, a przede wszystkim, czy można to kupić wspomagając się kredytem hipotecznym? Cześć, witam Cię na kanale Hipoteczny Ekspert, kanale poświęconym kredytobiorcom oraz kredytom. Ja nazywam się Antoni Małeta, jestem specjalistą do spraw kredytów hipotecznych oraz kredytów gotówkowych. Jestem z Krakowa, a w dzisiejszym wideo przygotowałem dla Ciebie informacje na temat zakupu mieszkania bez księgi wieczystej. Z tego wideo dowiesz się, czy w ogóle jest możliwość kredytowania takiej nieruchomości i dowiesz się również, w jaki sposób wygląda możliwe przekształcenie różnych form prawnych mieszkania. Zatem, nie tracąc czasu, zapraszam Cię do oglądania. Zaczynajmy! Rzeczywiście, tak jak powiedziałem na początku, bywa nawet nie tak rzadko, patrząc w miejscu, gdzie się znajdujemy, w Krakowie, szczególnie Nowa Huta obfituje w takie lokale, w takie mieszkania, które nie posiadają księgi wieczystej. Rzeczywiście jest to możliwe. Bywają takie sytuacje i trafiają do nas klienci i pytają często o to, czy w ogóle jest możliwość, aby bank udzielił kredytu na taką nieruchomość, na zakup nieruchomości mieszkania bez księgi wieczystej. I tu mamy odpowiedź następującą. Odpowiedzmy sobie najpierw negatywnie, czyli nie. Rzeczywiście zależy od tego, jaka ta nieruchomość jest. Na przykład, abstrahując już od lokali, do których zaraz dojdziemy, ale na przykład może być też tak, miałem przed paroma miesiącami klientkę, która budowała dom na własnej działce metodą gospodarczą i miała się wspomagać kredytem. Natomiast byliśmy przez pewien czas przyblokowani tą sytuacją, że grunt, działka nie posiadała księgi wieczystej. Tak też czasem zdarza się, że nie ma księgi wieczystej grunt, na którym jest budowany dom. Może tak rzeczywiście być, ale wówczas będziemy mieć problem z przeprocesowaniem wniosku o kredyt. Dlatego należało założyć księgę wieczystą, Ze względu na to, że bank udzielając kredytu potrzebuje jakiegoś prawnego zabezpieczenia, aby wpisać hipotekę. Ewentualnie, jeśli by klientka miała inną nieruchomość, na tą inną nieruchomość mógłby wpisać. Zatem, czy możliwe jest kredytowanie nieruchomości bez księgi wieczystej? Jeśli chodzi o dom, budowa metodą gospodarczą, tu potrzebujemy założyć księgę wieczystą. Również nie będzie udzielony kredyt, jeśli chodzi o mieszkania lokatorskie. Mieszkania lokatorskie. Również nie zostanie udzielony kredyt hipoteczny na mieszkania komunalne, a także na mieszkania w kamienicy, jeśli jest to udział w kamienicy, a nie pełna własność. Oczywiście do tych wszystkich szeregu mieszkań tego stanu prawnego, czy lokatorskie, komunalne, również TBS, pamiętajcie, jeśli partycypujecie w TBS-ie, również kredyt hipoteczny nie wchodzi w grę, kredyt gotówkowy jak najbardziej tak. Tu pewna gwiazdka, kredyt hipoteczny zawsze może mieć miejsce, jeśli stan prawny na to nie pozwala, gdy bank ma możliwość zabezpieczenia się na innej nieruchomości. Dajmy na to, kupujesz mieszkanie lokatorskie, ale masz już na przykład mieszkanie, zostawiasz sobie je własnościowe bez tej hipoteki, to wówczas rzeczywiście bank może udzielić kredytu na zakup mieszkania lokatorskiego, ale z zabezpieczeniem na lokalu, gdzie jest pełna własność. Jeśli chodzi o odpowiedź twierdzącą, gdzie będzie kredytowany zakup nieruchomości bez księgi wieczystej, to jest takie mieszkanie, które się nazywa spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. Czyli tak jak już wspomniałem, często w Krakowie, dajmy na to Nowa Huta, występują takie mieszkania. Takie mieszkania spółdzielcze, które mówimy o nich w skrócie. Niektóre spółdzielcze mieszkania rzeczywiście mają księgę wieczystą, ale jest szereg mieszkań spółdzielczych, które nie posiadają tej księgi wieczystej. I tutaj mamy możliwość przez bank udzielenia kredytu na zakup takiego lokalu, spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu, ponieważ gdy zostanie udzielony kredyt, zostanie przeniesiona własność, do czego zaraz dojdę, wówczas notariusz będzie składał wniosek o założenie księgi wieczystej. I tu ważne parę elementów, abyś może się przygotował wcześniej do takiego zakupu, jeśli rzeczywiście sprawdzisz na internecie, przeszukując różne strony, że stan prawny nieruchomości nie jest napisany pełna własność, ale spółdzielcze mieszkanie. Tutaj pierwsza rzecz. Kto tu jest tak naprawdę właścicielem? Otóż w mieszkaniu spółdzielczym, czyli spółdzielczym własnościowym prawie do lokalu, jest to, jak wczytamy się tak naprawdę w terminologię, zapisy na temat tego mieszkania, to jest to ograniczone prawo, to ważne i podkreślam, ograniczone prawo, ale jedynie do korzystania z lokalu, korzystania i rozporządzania lokalem. Czyli Faktycznym właścicielem takiego mieszkania spółdzielczego jest jednak spółdzielnia. Nie dajmy na to Jan Kowalski, który sprzedaje to mieszkanie, ale faktycznym właścicielem jest tu spółdzielnia. I tu od razu rodzi się kolejne pytanie, to czy ten Jan Kowalski wspomniany ma prawo sprzedać tą nieruchomość? Tak, ze względu na to, że choć ma ograniczone prawo do korzystania z tego lokalu, to również ma prawo z rozporządzania nim, czyli on tak naprawdę je sprzedaje, on je może sprzedać. Jeśli chodzi o mieszkanie, gdzie jest pełna własność, różnica polega na tym, że oczywiście pełna własność, czyli ty jesteś właścicielem w mieszkaniu spółdzielczym, ty tylko je korzystasz z niego, z tego lokalu, nie jesteś właścicielem. I różnica druga jest taka, że przy mieszkaniu własnościowym, przy mieszkaniu własnościowym jesteś również właścicielem gruntu pod lokalu, jeśli to jest na przykład blok, gruntu pod lokalem oraz części wspólnych, na przykład balkon, czy jeśli tam są garaż wielostanowiskowy, klatka schodowa, różne inne rzeczy. I tu rodzi się kolejne pytanie. Czy zatem mogę wziąć kredyt na takie mieszkanie, gdzie właścicielem nie jest ten Jan Kowalski, ale spółdzielnia? I odpowiedź, może tak, odpowiedz sobie najpierw przewrotnie nie. I rzeczywiście tak jest, że nie mogę wziąć takiego kredytu, jeśli nie ma księgi wieczystej, jest mieszkanie spółdzielcze własnościowe, nie ma księgi wieczystej, czy mogę wziąć kredyt? Nie. Nie, gdy jest nieuregulowany stan prawny gruntu tej nieruchomości pod całym blokiem, prawda? Gdy jest nieuregulowany stan gruntu, nie. Albo gdy na przykład jest też jakiś inny współwłaściciel, albo pełny właściciel, nie jest właścicielem spółdzielni, ale na przykład Urząd Miasta Krakowa jest właścicielem gruntu, na którym stoi blok, to wówczas również nie zostanie udzielony kredyt hipoteczny pod zabezpieczenie takiego lokalu, ponieważ nie ma tu możliwości do wydzielenia księgi wieczystej. I oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, możemy sobie odpowiedzieć oczywiście tak, pozytywnie. Jeśli masz inną nieruchomość pod zabezpieczenie, na przykład inne mieszkanie własnościowe, to tak, wówczas może być udzielony kredyt hipoteczny. Natomiast mieszkanie spółdzielcze własnościowe bez księgi wieczystej, tak, bank udzieli kredytu, jeśli jest uregulowany stan prawny, jeśli właścicielem jest spółdzielnia, to tak, wówczas będzie udzielony kredyt hipoteczny. Natomiast niektóre banki nie udzielają kredytu na spółdzielcze własnościowe Prawo do Lokalu. Jest to bank PKO, bank hipoteczny, który od bodajże półtora roku zaprzestał udzielania w ogóle kredytów dla nowych klientów, zajmuje się tylko refinansowaniem kredytów w banku PKO SA, więc raczej to nie wchodzi w grę i nie udziela takich kredytów Bank Ochrony Środowiska. Natomiast wszystkie pozostałe banki udzielą Tobie kredytu na zakup takiego mieszkania własnościowego bez księgi wieczystej. Jedynie do niedawna jeszcze mBank po założeniu księgi wieczystej też wymagał od kredytobiorcy, aby przekształcić ze spółdzielczego prawa do pełnej własności. Pozostałe banki zostawiają to w Twojej gestii. Zapytasz pewnie, co jest potrzebne do złożenia wniosku, czy też wcześniej, jeśli przeczytasz takie ogłoszenie na internecie, żeby sprawdzić rzeczywiście wszelkie informacje na temat tego mieszkania spółdzielczego własnościowego bez księgi wieczystej, bo wiadomo, jeśli mamy księgę wieczystą, możemy się zalogować na portal Ministerstwa Sprawiedliwości. Jeśli znamy numer księgi, możemy wejść, sprawdzić stan aktualny, stan zupełny księgi, dowiedzieć się wszystko o właścicielach, o roszczeniach, o hipotekach, o zajęciach na lokalu. Natomiast przy spółdzielczym własnościowym prawie do lokalu, gdzie nie ma księgi wieczystej, gdzie to możemy sprawdzić? Przede wszystkim, może nie Ty powinieneś wystąpić, ale właściciel tego mieszkania, którego chcesz kupić, o zaświadczenie ze spółdzielni. Występuje to właściciel, albo jeśli kupujesz to przez biuro nieruchomości, które akurat prezentuje tą nieruchomość, to pośrednik, agent nieruchomości może w imieniu właściciela wystąpić do spółdzielni o takie zaświadczenie, aby przedstawić Tobie, a na pewno będzie ono potrzebne do banku. Zatem, tak jak w innych filmikach mówimy, że pośrednik biuro nieruchomości nie jest wcale, nie traktujcie to jako zło, konieczne, ale naprawdę coś dobrego, bo sam kupowałem nieruchomość, biuro nieruchomości bardzo dużo mi pomogło, oszczędziłem bardzo dużo czasu i między innymi załatwiania takich dokumentów ze spółdzielni, z którą załatwienie takiego swoją drogą zaświadczenia ze spółdzielni nie jest łatwo, ponieważ często te spółdzielnie mieszkaniowe, patrząc na, dla przykładu to mieszkania w Nowej Hucie w Krakowie, kontakt ze spółdzielniami <laughs> czasami wygląda, jakbyśmy się cofnęli w czasie do okresu PRL. Ale wracając do tego zaświadczenia ze spółdzielni, musi zawierać ono trzy najważniejsze rzeczy dla Ciebie, ale przede wszystkim też i dla banku. Pierwsza rzecz, musi się tam znajdować informacja na temat właściciela. Na temat właściciela spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu, czyli komu przysługuje prawo, czyli powiedzmy to prawo do korzystania z tego lokalu, przysługuje temu Janowi Kowalskiemu. Powinno być to zapisane, więc sprawdzisz, rzeczywiście ta osoba, która to sprzedaje, to on jemu przysługuje prawo, czyli może Ci sprzedać.
żeby to nie była osoba wstawiona. W tej pierwszej rzeczy, kto jest właścicielem oczywiście spółdzielnia i kto może zbyć, sprzedać tę nieruchomość, czyli osoba, która korzysta z tego lokalu i rozporządza nim, może go sprzedać, czyli ten Jan Kowalski, ta informacja też powinna się zawrzeć w tym zaświadczeniu ze spółdzielni. Druga informacja, która powinna się zawrzeć w takim zaświadczeniu ze spółdzielni, to to, czy ten lokal jest zadłużony, czy też nie. Czyli informacja, że są regularnie płacone czynsze, nie ma opóźnień w płaceniu czynszu i czynsz jest płacony regularnie. Jest to bardzo ważna informacja dla banku, ale i też przede wszystkim dla Ciebie. Oraz trzecia, ostatnia rzecz, która jest zapisana na zaświadczeniu ze spółdzielni. Czy są jakieś przeciwwskazania do założenia księgi wieczystej? Taką informację zapisuje spółdzielnia na tym zaświadczeniu. Czyli na przykład może być przeciwwskazanie do założenia księgi wieczystej, bo jest nieuregulowany stan prawny, tak jak wspomnieliśmy sobie, gruntu, albo spółdzielnia nie jest właścicielem gruntu, więc są przeciwwskazania do założenia księgi wieczystej. Musi się znaleźć ta informacja przede wszystkim dla banku, no i też dla Ciebie, jeśli chcesz się wspomagać kredytem hipotecznym. Tu w tym punkcie dobrych parę miesięcy temu mieliśmy pewne przeprawy, pertraktacje, negocjacje, które ja prowadziłem jedną ze spółdzielni, ze względu na to, że spółdzielnia nie chciała właśnie tego trzeciego zapisu zawrzeć w zaświadczeniu i klient nie otrzymałby kredytu i jego wpłacony zadatek by przepadł. I rzeczywiście spółdzielnia nie chciała udzielić informacji, nie chciała wprowadzić tego zapisu, że nie widzi przeciwwskazań, ale zastosowaliśmy pewien fortel, żeby inaczej sformułować ten zapis, który został zaakceptowany do banku, żeby rzeczywiście ten trzeci punkt się znalazł w nieco innej formie zapisu, ale sens był akceptowalny przez bank, więc udało się <laughs> rzeczywiście porozmawiać z prezesem spółdzielni, który przystał na tę inną formę zapisu i klient otrzymał kredytowanie. Czasami, albo na pewno też pojawia się w zaświadczeniu ze spółdzielni informacja, jaka jest tu powierzchnia tego lokalu, ponieważ w księdze wieczystej, jeśli jest spółdzielcze własnościowe prawo z księgą wieczystą, to w księdze wieczystej ta informacja o powierzchni znajduje się. Na zaświadczeniu spółdzielnia wpisuje taką informację. I tu też mieliśmy jeszcze w tym roku taką sytuację, że spółdzielnia nie chciała udzielić takiej informacji, bo się okazało, że obecna właścicielka płaciła do tej pory wyższy czynsz w przeliczeniu na, dajmy na to, 48 metrów mieszkania, a mieszkanie według spółdzielni, jak rozmawiałem, wynosiło 45 metrów, więc powinna płacić nieco niższy czynsz, ale nie chcieli wpisać tej informacji na zaświadczeniu. Powiedzieli mi to tylko w zaufaniu prywatnie, że wynosi 45 metrów, ale nie chcieli zrobić tego zapisu w zaświadczeniu, więc bank oczywiście prosił o taką informację i zrobiliśmy też pewne obejście Tego zaświadczenia, te wszystkie trzy informacje, czyli kto jest właścicielem, czy lokal jest zadłużony i czy nie ma przeciwwskazań, znalazły się na zaświadczeniu, ale nie było powierzchni, więc zrobiliśmy obmiar architekta lokalu i okazało się, że lokal w ogóle ani nie miał 48, jak klient, obecna właścicielka płaciła, ani 45 metrów, tylko tak naprawdę miał 43,5 metra. Czyli całkiem jeszcze inna wartość. I też z tym obmiarem później poszło wniosek o założenie księgi wieczystej przez notariusza. Więc tu też czasami są takie sytuacje, ale po to jesteśmy my, żebyśmy też znaleźli rozwiązanie, w jaki sposób możemy przedstawić do banku informacje o powierzchni, więc nie tylko na zaświadczeniu, ale też w taki sposób. I w końcu pytanie najistotniejsze, skoro bierzesz kredyt hipoteczny, gdzie bank ma wpisać, skoro nie ma księgi wieczystej? Zatem odbywa się to proceduralnie tak, że rzeczywiście to spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, które nie ma księgi wieczystej, podpisujesz umowę przedwstępną, standardowo, wpłacasz zadatek, my składamy wniosek do dwóch, trzech banków, otrzymujemy decyzję kredytową, następnie tak standardowo podpisujesz umowę kredytową, z umowy kredytowej idziesz do notariusza na akt przeniesienia własności i tu jest już troszeczkę inaczej, bo notariusz oprócz standardowo składa wniosek o wpis, tu nie ma jeszcze księgi wieczystej, więc najpierw wnioskuje o założenie księgi wieczystej dla tego lokalu, a następnie o wpis na tą księgę wieczystą, dokładnie do działu czwartego i wracamy do banku. Bank uruchamia na tej podstawie kredyt, natomiast do czasu, aż dokona się ten wpis, wiadomo, płacisz ubezpieczenie pomostowe, które będzie już zwrotne dla Ciebie i gdy zostanie założona księga wieczysta, to bank Ci odda wówczas, zwróci ten zapłacone ubezpieczenie pomostowe. Informacje o tym znajdują się w innym filmiku na ten temat. Natomiast masz spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu z księgą wieczystą. Natomiast gdybyś chciał przekształcić ten stan prawny nieruchomości, to tylko należy do Ciebie, to mógłbyś przekształcić to spółdzielcze prawo własnościowe, już masz z księgą wieczystą, na pełną własność. Odbywa się to tak, że składasz wniosek do spółdzielni, czekasz 6 miesięcy, następnie jesteś zapraszany na akt do notariusza, gdzie uiszczasz około 1500 zł w sumie. Zawiera się w tym taksa notarialna, opłaty stałe sądowe, wpisy, wypisy i w zależności od sądu dokonuje się już przez referendarza, jeszcze być może niedługo przez notariusza, przekształcenie ze spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu z księgą wieczystą do pełnej własności, czyli jesteś już w pełni właścicielem, nie spółdzielnia, i jesteś pełnym właścicielem lokalu, ale i także udziału w gruncie czy udziału w częściach wspólnych. Czego Ci Serca życzę, nie bój się zakupu takiej nieruchomości, po to jesteśmy my, żeby Ci pomóc, czy też biuro nieruchomości. Nie ma tu żadnego ryzyka, jeśli sprawdzimy dokumenty, przede wszystkim zaświadczenie ze spółdzielni. Więc jeśli będziesz miał jakieś pytania, napisz w komentarzu. Pamiętaj, żeby kliknąć lajka, a przede wszystkim kliknij subskrypcję. Ciebie to nic nie kosztuje, ale nam pomaga bardziej rozwijać ten kanał i docierać do kolejnych osób, które potrzebują takich informacji. Polecaj też nas naszym znajomym, aby widzieli te filmy, aby mieli więcej odwagi na zakup takich nieruchomości, jeśli znajdą na internecie. Nie ma tu problemu z zakupem na kredyt.